Zanim przejdziemy do dzisiejszego tematu, mam do ciebie jedno pytanie. Czy kiedykolwiek byłeś w dołku, a ktoś rzucił ci z uśmiechem myśl pozytywnie, wszystko będzie dobrze? Wtedy, gdy wszystko się waliło, gdy nie miałeś siły wstać z łóżka, gdy nie potrzebowałeś pocieszenia na siłę, tylko kogoś, kto po prostu powie: rozumiem, jest ci ciężko. Jeśli choć raz tego doświadczyłeś, zostaw komentarz. Bo właśnie o tym dzisiaj pogadamy, o toksycznej pozytywności, która zamiast wspierać, potrafi ranić. I jeśli chcesz więcej takich szczerych rozmów, które nie zamiatają emocji pod dywan, kliknij subskrybuj. Tutaj nie udajemy, że wszystko zawsze jest cacy. Tutaj rozmawiamy o prawdziwych rzeczach bez filtrów i bez ściemy. Dziś porozmawiamy o toksycznej pozytywności, o tym niewidzialnym ciężarze, który często podszywa się pod wsparcie, a w rzeczywistości potrafi pogłębić ból. Na pierwszy rzut oka wydaje się niewinna, czasem nawet szlachetna, bo przecież co złego może być w mówieniu będzie dobrze. Myśl pozytywnie, nie ma co się załamywać, ale wyobraź sobie, że toniesz, ledwo łapiesz oddech, a ktoś na brzegu krzyczy do ciebie: hej, uśmiechnij się. To właśnie jest toksyczna pozytywność. Nie chodzi o to, że pozytywne nastawienie jest złe. Chodzi o to, że gdy staje się obowiązkiem, zaczyna szkodzić. Toksyczna pozytywność to maska. Maska, którą społeczeństwo często nakłada na nasze emocje, bo nie umie się z nimi obchodzić. Nie lubimy niewygodnych uczuć. Unikamy ich. Chcemy miło, łatwo i przyjemnie. I właśnie wtedy, zamiast dać komuś przestrzeń do przeżycia tego, co trudne, rzucamy: nie przesadzaj. Wszystko dzieje się po coś. Zobacz, ile masz powodów do wdzięczności. Brzmi znajomość. Ale to nie jest wsparcie. To inwalidacja emocji, czyli przekaz. To, co czujesz, nie ma znaczenia. Nie pokazuj tego. Nie obciążaj mnie tym. I najgorsze, że często te słowa padają z ust najbliższych. Rodziców, partnerów, przyjaciół, ludzi, którzy chcą dobrze, ale nie potrafią być obecni z nami w bólu. Bo nie nauczono ich, że prawdziwa empatia nie polega na szukaniu rozwiązań, ale na byciu obok. Znasz to uczucie, kiedy otwierasz się przed kimś, a on natychmiast próbuje naprawić ci nastrój? Jakby nie mógł znieść tego, że przez chwilę jesteś nieidealny, smutny, słaby. Jakby emocje były czymś, co trzeba natychmiast zakleić uśmiechem. Ale emocje to nie problem do rozwiązania. To informacja o nas, o naszych granicach, o tym, co boli, co jest niezaspokojone. Jeśli je ignorujemy, one nie znikają. One tylko chowają się głębiej. A potem wracają często silniejsze, bardziej rozpaczliwe, bardziej destrukcyjne.
Toksyczna pozytywność nie pozwala na autentyczność. Wymaga, żebyś udawał, że wszystko jest okej, nawet gdy pękasz w środku. Wymaga, żebyś się uśmiechał, choć nie masz siły wstać z łóżka. Wymaga, żebyś się cieszył z tego, co masz, mimo że czujesz się samotny, niezrozumiany, przytłoczony. I dlatego tak ważne jest, żebyśmy się tego nauczyli. Nie każde pozytywne słowo jest dobre. Czasem wsparcie to nie jest rada. Czasem wsparcie to po prostu jestem, rozumiem, że boli. Nie musisz być dzielny, nie musisz się uśmiechać, bo emocje nie są naszym wrogiem, są drogowskazem i masz prawo je czuć wszystkie. Bez wstydu, bez tłumaczenia się, bez udawania. Więc jeśli kiedyś usłyszysz uśmiechnij się, przecież nie jest tak źle, przypomnij sobie, masz prawo czuć, masz prawo mieć gorszy dzień, masz prawo nie udawać. Nie jesteś zbyt wrażliwy, nie jesteś negatywny, jesteś człowiekiem. A bycie człowiekiem to czasem znaczy płakać, krzyczeć, wątpić, czuć pustkę. To nie oznaka słabości, to dowód, że żyjesz naprawdę. Nie daj sobie wmówić, że musisz się ciągle uśmiechać, bo prawdziwe uzdrowienie zaczyna się tam, gdzie kończy się udawanie. Więc nie tłum swoich emocji. Zamiast tego pozwól im być, bo tylko to, co wypowiedziane, może zostać usłyszane, a tylko to, co prawdziwe, ma moc naprawdę cię uwolnić. Jak unikać toksycznej pozytywności? To nie jest proste, bo większość z nas dorastała w kulturze, która gloryfikuje siłę, pozytywne nastawienie i nieustanne trzymanie fasonu. Od dziecka słyszeliśmy: nie płacz, uśmiechnij się, inni mają gorzej, bądź dzielny. Uczyliśmy się, że trzeba być twardym, że emocje to słabość, że jeśli pokażesz, że cierpisz, to coś z tobą nie tak. Ale to nieprawda. Prawdziwa siła nie polega na tym, żeby wszystko tłumić i zakładać maskę. Prawdziwa siła to odwaga bycia sobą, również wtedy, gdy czujesz się bezbronny, smutny, pogubiony. To gotowość, by spojrzeć w oczy swoim emocjom, zamiast je zakopać pod uśmiechem na siłę. To empatia nie tylko wobec innych, ale też wobec siebie samego. Więc co możemy zrobić, żeby nie wpadać w pułapkę toksycznej pozytywności? Oto kilka bardzo ważnych kroków prostych w słowach, ale czasem trudnych w praktyce. Zamiast mówić wszystko będzie dobrze, spróbuj powiedzieć rozumiem, że jest ci ciężko. Chcesz pogadać?
To jedno z najczęstszych zdań, jakie wypowiadamy w dobrej wierze. Wszystko będzie dobrze, bo chcemy dodać otuchy. Bo nie umiemy patrzeć, jak ktoś cierpi. Bo wydaje nam się, że jeśli ktoś usłyszy coś pozytywnego, to poczuje się lepiej. Ale prawda jest taka, że to zdanie często działa odwrotnie. Zamiast przynieść ulgę, wywołuje poczucie niezrozumienia. Zamiast pomóc, zostawia drugą osobę w poczuciu osamotnienia. Bo gdy ktoś mówi ci, że jest mu źle, a ty odpowiadasz, nie martw się, wszystko się ułoży, to w pewnym sensie zamiatasz jego ból pod dywan. Nieświadomie mówisz, nie zajmujmy się tym teraz. Nie mam na to przestrzeni. Uśmiechnij się, tak będzie łatwiej. A przecież nie zawsze ma być łatwiej. Czasem ma być prawdziwie. Dlatego zamień naprawianie na obecność. Zamień szybkie hasła na proste pytania. Zamiast nie przesadzaj, będzie dobrze, spróbuj. Co cię teraz najbardziej boli? Jak mogę ci pomóc? Nie wiem, co powiedzieć, ale jestem przy tobie. To są słowa, które tworzą przestrzeń. Nie po to, żeby od razu wszystko rozwiązać, ale po to, żeby ktoś mógł w końcu odetchnąć. Być sobą, bez maski, bez lęku, że znowu usłyszy, że wyolbrzymia, dramatyzuje albo powinien być wdzięczny. Bo czasem największym wsparciem nie jest mówienie, że będzie lepiej, tylko uznanie, że teraz jest trudno. I nie potrzebujesz żadnych mądrych słów. Czasem wystarczy obecność. Czasem wystarczy, że po prostu jesteś. Daj sobie prawo do przeżywania emocji. Wszystkie są okej. Nie tylko te ładne. W naszej kulturze od małego uczono nas, że pewne emocje są dobre, a inne złe. Że uśmiech to sukces, a łzy to porażka. Że grzeczne dzieci się nie złoszczą. Że nie wypada okazywać smutku, zwłaszcza publicznie. Że trzeba wziąć się w garść, nie przesadzać i nie dramatyzować. Ale emocje nie są problemem. Emocje to sygnały, naturalne reakcje na to, co się dzieje wokół i wewnątrz nas. To nie wstyd, to informacja. To nasza wewnętrzna nawigacja. Złość to często reakcja na przekroczoną granicę, niesprawiedliwość, brak szacunku. Smutek to znak, że coś lub ktoś miał dla nas znaczenie i że tego brakuje. Lęk pokazuje, gdzie nie czujemy się bezpiecznie, gdzie potrzebujemy zmiany lub większego wsparcia. Rozczarowanie może mówi nam, że nasze potrzeby są niezaspokojone albo że oczekiwania były zbyt wielkie. A mimo to próbujemy te emocje zdusić, bo są niewygodne, bo nie pasują do idealnego wizerunku, który chcemy pokazać światu i sobie samym. Tłumimy je, udajemy, że ich nie ma. Wklejamy uśmiech na twarz, mówiąc: wszystko okej, Naprawdę. Ale one nigdzie nie znikają. Emocje, które nie znajdują ujścia, nie znikają. Jeden kumulują się i wracają czasem jako nagły wybuch złości, albo bezsilność, albo ciało zaczyna mówić za nas bólem, napięciem, bezsennością. Dlatego tak ważne jest, by dać sobie prawo do przeżywania całego spektrum emocji. Nie tylko tych ładnych i wygodnych, ale również tych trudnych, bolesnych, burzących spokój. Chcesz płakać? Płacz. Potrzebujesz się wycofać? Zrób to. Wkurzyłeś się? To w porządku. Złość to emocja, nie przestępstwo. Masz gorszy dzień? Nie musisz się z tego tłumaczyć. To nie czyni cię słabym, to czyni cię autentycznym, czyni cię żywym, czyni cię człowiekiem. Bo prawdziwa siła nie polega na tym, że nie czujesz. Prawdziwa siła to umiejętność przeżywania emocji bez oceniania siebie za nie. To umiejętność powiedzenia sobie to, co czuję, jest ważne i mam prawo to poczuć, nawet jeśli innym to niewygodne. Bo kiedy zaczynasz traktować swoje emocje z szacunkiem, przestajesz się ich bać i nagle zyskujesz coś bezcennego, spokój, który nie wynika z ucieczki, tylko z akceptacji. Nie bój się mówić prawdy, nawet jeśli jest niewygodna. Wielu z nas nauczyło się dostosowywać, przypasowywać, dopasowywać emocje do tego, co akceptowalne. Bo przecież nie wypada mówić, że jest źle, bo nie chcemy być uznani za marudnych, negatywnych albo zbyt emocjonalnych. Więc kiedy ktoś pyta, jak się czujesz, odpowiadamy, w porządku, jakoś leci, nie narzekam. Chociaż w środku wszystko w nas krzyczy. Mówienie prawdy bywa trudne, zwłaszcza tej emocjonalnej, bo odsłaniamy coś, co jest kruche. Pokazujemy się tacy, jacy naprawdę jesteśmy, a nie tacy, jakich od nas oczekują. Ale właśnie w tej szczerości jest siła. To ona buduje prawdziwe relacje. To dzięki niej możemy być widziani, a nie tylko odgrywać jakąś rolę. Czasem trzeba mieć odwagę powiedzieć, nie daję rady, jest mi źle, nie jestem okej i nie dodawać, ale dam radę, bo nie musisz niczego udowadniać. Mówienie prawdy nie oznacza, że musisz wszystko rozkładać na czynniki pierwsze przy każdej okazji, ale oznacza, że masz prawo być spójny ze sobą. Masz prawo nazwać to, co się w tobie dzieje bez maski, bez udawania, bez poczucia winy. Bo każdy raz, gdy tłumisz prawdę, odcinasz się trochę od siebie. A każdy raz, gdy ją wypowiadasz, nawet jeśli głosem niepewnym, wracasz do siebie. To właśnie prawda, nie perfekcja, buduje zdrowe relacje, głęboki kontakt i wewnętrzną równowagę. Bo nie musisz być zawsze ogarnięty, nie musisz być inspiracją. Czasem wystarczy, że jesteś prawdziwy.
Jeśli do tego momentu coś w tobie zarezonowało, zostaw komentarz. Napisz, czy zdarzyło ci się kiedyś tłumić emocje tylko dlatego, że nie wypadało ich czuć? Albo może ktoś powiedział ci myśl pozytywnie, kiedy potrzebowałeś po prostu zrozumienia? Twoje słowa mogą pomóc komuś poczuć, że nie jest sam. I jeśli czujesz, że takie treści są ci potrzebne, kliknij subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych rozmów, które idą głębiej. Lecimy dalej. Pamiętaj, empatia to nie naprawianie kogoś. To bycie przy nim nawet w trudnych chwilach. Kiedy ktoś bliski cierpi, nasz pierwszy odruch to muszę coś zrobić. Chcemy naprawić sytuację, znaleźć rozwiązanie, podać jakąś radę, bo czujemy się bezradni, gdy nie możemy zabrać bólu. Bo nikt nas nie nauczył, że czasem największym wsparciem nie jest działanie, tylko obecność. Empatia to nie, nie przejmuj się, to minie. Zobacz, inni mają gorzej. Myśl pozytywnie, nie ma co się załamywać. To są reakcje, które mogą brzmieć wspierająco, ale często są próbą szybkiego zakończenia tematu. Nie z braku serca, ale z braku narzędzi. Prawdziwa empatia to coś innego. To umiejętność wejścia w świat drugiej osoby bez prób jej zmieniania. To powiedzenie, nie wiem co powiedzieć, ale jestem z tobą. To musi być naprawdę trudne. Możesz czuć to, co czujesz. Nie uciekaj od tego, nie jesteś w tym sam. Czasem empatia to tylko obecność w ciszy, siedzenie obok, wysłuchanie, niewypełnianie przestrzeni radami i motywacyjnymi hasłami. Czasem empatia to powstrzymanie się od komentarza i danie komuś przestrzeni, by po prostu był sobą bez filtrów. Empatia nie mówi naprawię cię. Empatia mówi zostanę przy tobie, dopóki sam nie znajdziesz siły, by się podnieść. To trudne, bo musimy się nauczyć znieść cudzy ból, bez uciekania, bez zagadywania. Ale właśnie wtedy dzieje się coś pięknego. Bo gdy ktoś czuje się naprawdę wysłuchany, zaczyna wracać do siebie. Nie dlatego, że ktoś mu coś poradził, tylko dlatego, że ktoś dał mu przestrzeń, by był prawdziwy, by poczuł, że nie musi się ukrywać. I może to właśnie najważniejsze. Nie zawsze możesz kogoś uratować, ale zawsze możesz być obok. A czasem to więcej niż wszystko. Zwracaj uwagę na własny język, również wewnętrzny. Toksyczna pozytywność nie zawsze przychodzi z zewnątrz. Czasem najgłośniejszy, najbardziej wymagający i bezwzględny głos to ten, który słyszysz w swojej własnej głowie. Znasz to? Nie powinienem tak się czuć. Znowu przesadzam. Bądź wdzięczny, inni mają gorzej. Nie mam prawa narzekać. To są słowa, które powtarzamy sobie nawet nieświadomie.
Zamiast wspierać, oceniamy się. Zamiast dać sobie współczucie, stawiamy się do pionu. Jakby smutek czy zmęczenie były czymś, co trzeba odrobić albo usprawiedliwić. Ale to, jak mówisz do siebie, ma znaczenie ogromne. Bo ten głos wewnętrzny towarzyszy ci codziennie i może być twoim największym sprzymierzeńcem albo najgorszym krytykiem. Jeśli każdego dnia słyszysz w głowie, że nie jesteś wystarczający, że inni mają gorzej, że musisz być silniejszy, to nic dziwnego, że w pewnym momencie zaczynasz się od siebie oddalać. Zaczynasz nie ufać własnym emocjom. Nie dajesz sobie prawa do słabości. Wymagasz zamiast wspierać. A przecież nie powiedziałbyś tak swojemu przyjacielowi. Nie powiedziałbyś bliskiej osobie w kryzysie, przestań się mazać, inni mają trudniej. Więc dlaczego mówisz to sobie? Spróbuj to zmienić. Powoli, świadomie. Zamiast muszę ogarnąć się natychmiast, powiedz, mam prawo iść w swoim tempie. Zamiast nie mogę sobie pozwolić na słabość. Powiedz to normalne, że czasem czuję się gorzej. To nie jest rozpieszczanie siebie. To empatia w wersji najtrudniejszej, skierowana do samego siebie. Im łagodniej do siebie mówisz, tym więcej w tobie przestrzeni na prawdziwe przeżywanie. A kiedy jesteś dla siebie życzliwy, przestajesz się bać tego, co czujesz, bo już nie musisz się przed sobą ukrywać. Jak unikać toksycznej pozytywności? To nie jest łatwe, bo większość z nas została wychowana w przekonaniu, że trzeba być silnym, dzielnym, uśmiechniętym. Że nie ma co się rozklejać, bo inni mają gorzej. Że emocje są w porządku, ale tylko te ładne, wygodne, pasujące do towarzystwa. Ale prawdziwa siła nie polega na tym, żeby wszystko tłumić i zakładać maskę. Prawdziwa siła polega na odwadze bycia szczerym wobec siebie i wobec innych. Więc jak nie wpaść w pułapkę toksycznej pozytywności ani wobec siebie, ani wobec bliskich? Zamiast mówić wszystko będzie dobrze, spróbuj powiedzieć rozumiem, że jest ci ciężko. Chcesz pogadać? To jedno z najczęstszych zdań wypowiadanych w dobrej wierze. Ale kiedy ktoś cierpi, nie potrzebuje szybkiego pocieszenia, tylko przestrzeni na prawdę. Słowa typu nie martw się, czy będzie dobrze mogą sprawić, że druga osoba poczuje się niezrozumiana. Jakby jego emocje były zbyt niewygodne, zbyt trudne do zniesienia. Zamiast tego bądź obecny, nie oceniaj, nie uciekaj w frazesy. Czasem największym wsparciem jest po prostu powiedzenie jestem z tobą. Daj sobie prawo do przeżywania emocji. Wszystkie są okej, Nie tylko te ładne. W naszej kulturze gloryfikujemy pozytywne wibracje, sukces, optymizm, uśmiech. Ale kiedy pojawiają się złość, smutek, rozczarowanie, zaczynamy je w sobie tłumić. Udawać, że wszystko gra. Tylko że emocje nie znikają dlatego, że je zignorujesz. One wracają często mocniejsze, głębsze, bardziej bolesne. Złość mówi, ktoś przekroczył twoje granice. Smutek mówi, że coś dla ciebie było ważne i zostało utracone. Rozczarowanie pokazuje, że twoje potrzeby lub oczekiwania nie zostały spełnione. Lęk może być sygnałem, że coś w twoim otoczeniu lub w tobie samym woła o uwagę, o bezpieczeństwo, o zmianę. Każda emocja niesie ze sobą informację. Nie przyszła po to, żeby cię zniszczyć, przyszła, żeby coś ci pokazać. I jeśli ją przyjmiesz, jeśli jej wysłuchasz, zaczynasz rozumieć siebie głębiej. A to pierwszy krok do uzdrowienia. Dlatego daj sobie prawo czuć. Płacz, jeśli musisz. Zatrzymaj się, jeśli nie masz siły iść dalej. Pozwól sobie na złość, jeśli ktoś cię zranił. Nie chowaj tego, nie wstydź się tego, nie usprawiedliwiaj się za to. To nie czyni cię słabym, to czyni cię prawdziwym. Toksyczna pozytywność to nie troska, to presja, by czuć się dobrze, zamiast czuć się prawdziwie. To próba szybkiego naprawienia emocji, które wcale nie są zepsute, tylko ludzkie. Nie musisz być zawsze uśmiechnięty. Nie musisz udawać, że wszystko jest okej, kiedy nie jest. Masz prawo czuć to, co czujesz bez wstydu, bez tłumaczenia się, bez potrzeby usprawiedliwiania się przed światem. I kiedy zaczynasz traktować swoje emocje z empatią, kiedy przestajesz wymagać od siebie nieustannego optymizmu, wtedy zaczyna się prawdziwe uzdrowienie. Bo nie chodzi o to, żeby było ładnie. Chodzi o to, żeby było prawdziwie. Jeśli ten temat poruszył w tobie jakąś strunę, daj znać w komentarzu. Może sam kiedyś usłyszałeś zdanie, które miało pocieszyć, a tak naprawdę sprawiło, że poczułeś się jeszcze bardziej samotny. Podziel się tym. Twoja historia może pomóc komuś innemu poczuć się mniej samotnie. I jeśli chcesz więcej takich szczerych rozmów, bez filtra, bez udawania, bez ściemy, zasubskrybuj ten kanał. Tu mówimy o emocjach takimi, jakie są, nie takimi, jakie powinny wyglądać. Bo prawdziwe rozmowy to te, które zostają w nas na dłużej. Do usłyszenia w następnym nagraniu.